Witam was, strudzeni podróżnicy. Zapraszam w moje włości i wybieramy się do Netheru.
To nagrałeś?
Tak, to nagrałem.
O Jezus.
<laughs> O Jezu.
Gdzie jest Yadain? No, Grucha i wchodzisz...
Witamy.
No, oto chodźcie za mną.
Ja wiem już gdzie.
Jestem z ciebie dumny. Dzisiaj wyjątkowo, chociaż no, nie powinno być wyjątkowo, ale mimo wszystko jest wyjątkowo, przyłącza się do nas pan Grucha.
Ta.
Ej.
A Yadain jak zwykle, nikt go nie chciał, ale znowu jest.
Czekaj. <laughs> Masz farta. Uniknąłeś strzały, co jest niewykonalne. Gdzie ja polazłem?
Jestem Wiedźminem, potrafię odbijać strzały.
Tak, chyba dupą.
No to... Hej, ku przygodzie.
Hop.
Droga do burdelu.
No to hop. Dobra, wy macie miecze, jak coś, to ja będę zdejmował gasty.
Ja też mam łuk, będziemy rąbać na nim. Już mi się tak, że się...
Tak, tylko jedni niech biegają z mieczami, nie? A... Oho, aha, ten w ogień wpadł.
Au.
W ogóle tu dużo ognia jest, chyba te gasty zaczęły ciupać, nie?
Tak, tak, tak. Gdzie jest Yadain? Jest.
Jestem.
Ty, nie wiedziałem, że da się gasić.
Znaczy, normalnie rąbiesz byle co.
To dużo ułatwia.
No <laughs> to trochę łatwiej.
To już wiemy, że pogaszę Atamanowi wszystkie kominki w domu.
<laughs>
Żeby musiał je rozpalać od nowa. <laughs> To tu gdzieś mieliśmy tą drogę zrobioną, nie?
Tak, gdzieś tutaj była.
Czemu ona jest nieoświetlona?
Ale wygląda jak zrobiona.
Nie no, już są pochodnie.
Jest. No właśnie Grucha teraz robi.
O, schody ktoś zrobił.
To ja robię wtedy.
Patrz, pizdy.
Okej, jesteśmy.
Tak, tu byliśmy ostatnio. O, jest... O, fuck.
Znowu? Strasznie upierdliwe.
Ale dostał. Pięknie.
Kto odbił? Ktoś odbił?
Nie. Chyba.
Ej, ja właśnie kiedyś przyszedłem odbijać i pierwszy raz mi się udało odbić, potem w ogóle.
Dobra.
Wchodzimy? Dobra, miecze w dłoń, panowie, i lecimy.
Mhm. Najwyżej wy będziecie kopać.
Mam skip.
O, fajnie. Dzięki. Przyda się.
Dobra.
Poradzimy się.
No to...
Prowadźcie, bo jak ja będę prowadził, to wszyscy zginiemy zaraz.
Uwaga, bo tu...
Ciemno.
Co? Ten chcemy iść górą?
A jak chcemy iść? Czy na dół?
No dobra, to chodźmy. Bo dołem już byliśmy. Tylko uwaga na gasty. Tu jest ogólnie wyrwa. Nie dojdziemy. Ostatnio szliśmy od góry.
Ostatnio szliśmy tam na dole, pamiętasz wtedy?
Też, tak. Ale to chodźcie dołem, bo dalej są nasze te pochodnie. Jak dzisiaj byłem, To znalazłem dalszy ciąg, nie wiem czy innej, czy tej samej, ale ogólnie był burdel. Było tego strasznie dużo.
No to ja daję prowadź.
Czekaj, patrzę najpierw gdzie byliśmy, gdzie nie byliśmy, nie? Aha, no to... O, stop, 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 uwaga. <laughs>
No.
Nie popchniecie.
To tam, gdzie ja spadłem, tylko że z
Byśmy coś
O,
innej strony.
popchnęli.
jak fajnie.
Chcemy się dostać w dół chyba, nie? Gdzieś. To może zróbmy po ludzku. Tu jest taras.
Blaze'a by się przydało zebrać.
Tu są schody jakieś.
A owszem. No. Weź pochodnie.
Tylko
Nic nie widać.
stop, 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 tu jest lawa. Weź sobie brightness większy.
Ups.
Au!
Na shifcie, uwaga.
Patrz jaki gość.
O fuck.
Zejdź z tego, z ognia. Hearts on fire, hearts on fire.
Przeżyjesz?
Nie, nie, nie.
<laughs> Jest gast.
Spróbuję odbić. Lewym się odbija czy prawym?
Lewym. Jest, odbiłem.
Jest, odbiłem, tylko nie trafiłem. Odbiłem drugi. Odbiłem trzeci.
Pięknie.
Palisz się grucha.
Wiem, co z tego. Aha, bo to gaście za mną, bo ja nie widzę co ten.
Uważaj na shifcie, uważaj.
Odbijanie mam rozkminione, tylko ciężko jest wycelować.
Musisz szybko się obrócić w jego stronę.
Wiem.
Spora jest ta twierdza, zobaczcie tam jak...
No to trzeba się tam dostać w takim razie.
No. Mam jeszcze 52 derta, mogę tam dojść.
Pytanko, pamiętajcie tylko, że
Na shifcie trzeba.
Dobra, buduję.
musimy jakoś wrócić.
Ej, słuchajcie, ubezpieczajcie mnie, bo jak mi przypieprzy teraz koleś, to...
Buduj tam, buduj w tym kierunku. Grucha, łuk w dłoń i patrzymy.
Tak jak mówię, zapamiętajcie drogę powrotną.
Wiem, pamiętamy.
Bo nie mamy się do kogo TP.
Najwyżej...
Aż ktoś zginie. No to zrobimy krzyżyk, nie? Bazę padową z pochodni. To później znajdziemy już.
No.
Bo schody już widać, nie? To nasze zbudowane schody to. Z dertu każdy widzi.
Gdzie widzisz?
No tam po drugiej stronie są z dertu, nie? Dobra, z mostku schodzi, jak nie musisz.
Tam u góry, nie?
Widzę Blaze'a, tak.
Tak, jest blaze, jest blaze.
A nie ciupniemy go z łuku, nie? Nie da rady.
Ciupniemy, a nie. Coś.
Chodźcie do niego, będzie.
Nie, bo jest zasłonięty.
Damy radę.
Ale wiemy gdzie jest, on tu jest, nie?
Dobra. Ej, my tu byliśmy, w sumie zaraz obok.
No to chodźcie.
Ty, tam są dwa.
O.
O, o.
Jedziemy go.
Trzy są nawet.
Jeden dead.
Trzy są.
Dobra, ja się wycofuję.
To spawner!
Mało HP.
Spawner.
Ja się wycofałem, bo mało HP. Okej. Czekajcie, łuk.
O fuck.
Jeszcze jeden?
A, trafiłem ciebie chyba.
Jest w cholerę.
No, ja wracam na razie. Trzeba się zregenerować i zrobić tam jakiś, wiesz, inteligentny najazd.
Okleiliście może ten, uwaga. Okleiliście ten?
Tak.
No to dobrze.
Ja dookoła okleiłem spawner, tylko nie wiem, czy do dobrym kierunku.
Ty spawner blazów, to się zdziwiłem. Ej, to prosta sprawa.
Ja mam jeden.
Regenerujemy HP, usuwamy pochodnie i czekamy.
A, to masz tak, więc zrobimy więcej blaze rodów. O!
Chyba nie musimy, bo one same się pojawiają.
Czyżby na nich nie działały te pochodnie?
Najwyraźniej.
Nie, on są źle ustawione.
No właśnie, musi być na ziemi.
Na spawnerze najpierw jest. Tak.
A ja próbowałem na spawnerze, mi nie działało.
O. O w dupę. On dalej się ten...
Najwyraźniej nie działa ten spawner.
Mówcie mi Blaze Killer. <laughs>
<laughs>
Bo to, nie.
O kurde.
Oh fuck!
Patrzcie na to.
Ty jesteś grucha
Zabiłem Gasta ten i odbiłem.
Z tyłu masz Blaze'a z tyłu, uważaj.
Jedi.
<laughs> Jedi.
<laughs>
Ej, ale jednym hitem zszedł.
Jesteś lepszy niż...
Odbiłem idealnie w niego.
Ty jesteś Obi Gruch Kenobi.
<laughs> Dobra.
O fuck. Uwaga.
Zabiłem go. Ale skończyły mi się strzały. Jak macie, to rzucać.
Nie mam strzału.
Nie mam nic.
No nie, no to jak wy się przygotowaliście w ogóle?
Każdy był odpowiedzialny za swoją działkę.
No. 30 strzałów było.
No ja miałem wszystko, tylko że padłem. <laughs>
<laughs> Aj.
No.
Chyba nas jadą z każdej strony.
O, o.
Dobra, dirt się do tego nie daje.
No.
Tu jest dwa.
Au, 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 au.
Ej, ja zabiłem dwa. A
Kolejny spawner, panowie. Tu jest spawner jeszcze jeden.
O, ale tak. Gdzie?
gdzie?
Gdzie jesteś? Tu?
Wszystko jasne. Aha, i tam może być z drugiej strony też, wiecie?
Tak. Dajemy go.
Ej, tu jest fajnie, bo nam nie uciekną.
No.
Aha, i na nas gaz nie dojedzie.
No, netherrack nie jest jakiś bardzo wytrzymały. Jak raz coś wybuchnie, to...
Ale on nas nie widzi wtedy, wiesz?
Dobra, to zdejmijcie jedną pochodnię.
Ja bym zdjął wszystkie, będzie śmiesznie.
Nie, on to... Nie, <laughs> na trzy jedziemy?
Cholera.
No, Jedi, do roboty.
<laughs> Poczekaj.
Naładuj moc.
Nie strzela we mnie, wiesz? Ale czekaj.
Kogo walił?
Chyba we mnie jest.
Oho, jest. Kurde. Cholera.
No chodź tu, no chodź. Au. No chodź tu, chodź, no.
To chyba mocniej jest ze mną.
Fuck, jak mogłem tego nie bić? Au, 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 coś mi się pali pod dupą.
No.
Odbijajcie, próbujcie.
Trwa wojna. Wszyscy mogą zginąć.
Już piąty dzień w okopie.
Poszło!
Już piąty dzień w okopie.
Cholera.
Ja.
Grucha stracił zbroję.
Tak?
Tak. Jesteś goły na klacie.
To dajcie crafting table. Ty, mogę zginąć.
<laughs> Mogę zginąć.
<laughs>
Fajnie.
Wykończeni, zranieni po wielokrotnej śmierci, co nie po niektórzy, wejdą wreszcie kierować się ku domu i swoim zamkom czy dziurom wykopanym.
Oho.
Ja idę do dziury.
Wszyscy pragną już ciepłego łóżka.
Nie, ja muszę zabić tego gasta.
No to prawie wszyscy pragną już ciepłego łóżka.
Motyw zemsty.
Tak właśnie dochodzimy do zamku.
Mieliśmy jeszcze Netherworld. Gdzieś, pamiętam, nie? Czekaj chwilę, jestem u siebie, go szukam Netherworlda, bo mieliśmy.
I tym pozytywnym akcentem chciałbym wam podziękować za uwagę, za oglądnięcie kolejnego odcinka, podziękować Gruszce i Yadainowi za udział w nim. Zapraszam na kolejne, które będą już niebawem. Zachęcam do subskrybowania, dodawania na Facebooku i grania w Minecrafta.
Płoń, święty ogniu, płoń.
I nie rozmawiania z tym człowiekiem. Jest nawiedzony. <laughs> Trzymajcie się ciepło, na razie.
No, jest HP pod... Na razie. Wow.
Grucha, pożegnałbyś się, co?
Ruchałem książkę.
Aha, okej.
To co?